Cześć, tutaj Tankista. Dzisiaj podzielę się z Wami wrażeniami odnośnie najnowszego DLC do Warhammera, jak i pierwszych doświadczeniach kampanii w Immortal Empires. Ostatnimi czasy dostawaliśmy od twórców gry informacje na temat tego, jak będzie wyglądało DLC Champions of Chaos. Ponadto uraczyli nas kilkuminutowym teaserem odnośnie mapy świata Warhammera. Niedawno dostaliśmy przedpremierowy dostęp do całej zawartości trylogii, więc postanowiłem przetestować, jak wygląda rozgrywka w tak rozległym świecie. Szczerze mówiąc, nie zawiodłem się. Ogrywając na szybko kampanię jako Katarina Bokha, szybko odczułem, że rozgrywka w Nieśmiertelnych Imperiach różni się od tej z podstawowej wersji Warhammera 3. Nie mówię tu o mechanice związanej z polityczną walką z Kostaltynem, która pozostała niezmieniona. Bardziej chodzi mi o ten totalny sandbox. Walcząc o południowy oblast z plemieniem Norsków, którego nazwy nie jestem w stanie wypowiedzieć, spotkałem się z atakiem von Raukowa z Ostlandu, a niedługo później od strony zielonoskórych z gór. Żeby kampania była zabawniejsza, Sylwania zaczęła podejmować kroki w celu zostania moim przyjacielem, podobnie jak burzowa smoczyca z Kataju, a to wszystko w ciągu zaledwie 15 tur. Nie sądziłem, że rozgrywka będzie tak ciekawa, przynajmniej jak na początek, zwłaszcza że w kampanii fabularnej z tego samego Warhammera mogłem bez przeszkód skupić się na misjach, grając tą samą postacią. Jeśli chodzi o DLC Czempioni Chaosu, to wygląda to tak. Dostajemy do wyboru Belakora, znanego nam z kampanii fabularnej z trójki, a także po jednym lordzie dla każdego z bogów chaosu. Wartym zaznaczenia jest, że zostali oni wrzuceni do jednego worka wojowników chaosu, razem z Archaonem i innymi lordami z jedynki, podczas gdy przedstawiciele bogów z kampanii z Warhammera 3 są oddzielnymi frakcjami. Niezbyt zrozumiały dla mnie ruch, jednak nie siedzę w głowach twórców. Prawdopodobnie na końcowym etapie rozgrywki dojdzie do swoistego Battle Royale między poszczególnymi lordami z tej frakcji o to, kto najlepiej służy bogom chaosu. Mechaniki, które dostajemy, są dość interesujące. Po pierwsze, mamy możliwość natychmiastowej rekrutacji jednostek, które są akurat dostępne, przez co nie jesteśmy w żaden sposób uwiązani i możemy zwerbować kilka jednostek i w tej samej turze ruszyć na wroga, nie tracąc żadnych punktów ruchu. Ponadto możemy awansować nasze jednostki na wyższy poziom. Żeby to zrobić, musimy spełnić trzy warunki. Po pierwsze, musi nas być na to stać. Po drugie, musimy mieć wybadaną odpowiednią technologię. Po trzecie, jednostki muszą osiągnąć odpowiedni poziom doświadczenia. Jest też możliwość zwerbowania jednostek chaosu niepodzielnego i w ten sam sposób awansowania ich. Z tymi jednostkami jest też jeszcze inna kwestia. Mając jednostki chaosu, możemy je naznaczyć dla konkretnego boga chaosu. Oczywiście wymaga to odpowiedniej technologii, jednak jest ona jako pierwsza w drzewku, więc nie trzeba będzie długo czekać na tę możliwość.
Grając jako wyznawcy chaosu niepodzielnego, mamy dostęp do zamiany jednostek z ogólnych do tych konkretnych bóstw, jednak wymaga to trochę czasu, aby wybadać odpowiednie technologie. Z jednostkami związana jest też kolejna ciekawostka. Zwiększając autorytet chaosu niepodzielnego, a także poszczególnych bóstw, sprawiamy, że odpowiadające bogom jednostki są tańsze i szybciej wracają do pierwotnego stanu liczebnego. Żeby jednak nie było zbyt kolorowo, zamiana jest dostępna tylko z chaosu niepodzielnego do bóstw i tylko do jednego, czyli możemy zmienić oddział grasantów na grasantów Khorna i tyle. Nie możemy potem przydzielić ich do innego bóstwa. Mechanika ta obowiązuje tylko i wyłącznie do wojowników chaosu. Wybrańcy bogów chaosu, czyli Skarbrand, czy tam inni, nie mają tej opcji. Kolejną nowością dodaną przy okazji tego DLC jest możliwość awansu naszych bohaterów w tak zwanej drodze chwały. Osiągając odpowiedni poziom, możemy awansować naszego bohatera, dając mu potężniejsze możliwości. Jednak wiąże się to z pewnym minusem. Poziom naszego bohatera spada o połowę, czyli na przykład z 10 do 5. Ponadto zerują mu się wszystkie perki, które w niego zainwestowaliśmy, także zaczynamy niemal od zera. Mówię niemal, ponieważ żeby się ten zabieg jakkolwiek opłacał, otrzymujemy punkty umiejętności w liczbie naszego nowego, startowego poziomu bohatera. Dodatkowo im wyższy poziom, tym tańszy jest awans. Tańszy pod względem dusz, ponieważ jest to nowo dodana waluta odpowiedzialna za wszelkie mistyczne działania. Dusze zbiera się głównie poprzez walkę przeciwko wrogom chaosu. Nie można ich zebrać, walcząc przeciwko innym lordom wyznającym chaos. Związana z duszami jest też mechanika darów chaosu, które w różny sposób wzmacniają frakcje. Wszystko to sprawia, że według mnie granie frakcjami chaosu staje się nieco ambitniejsze niż zwykłe szerzenie mordu i zniszczenia, chociaż jest to wciąż podstawa funkcjonowania tych frakcji. Z innych zmian, które miały miejsce, to zmiana menu. Wygląda inaczej niż na początku, gdy trójka wyszła do sprzedaży. Teraz nie ma wyglądu kafelków jak Nokia z systemem Windows, tylko przypomina trochę menu z Rome 2 i Attili według mnie. Niestety nie mogę wam go pokazać, podobnie jak zdradzić kilku szczegółów odnośnie Immortal Empires i Champions of Chaos, z powodu zasad, jakie zostały przysłane wraz z przedpremierowym kodem. Natomiast mogę was zachęcić do zakupienia DLC. Cóż, ja jestem fanem historycznych Total Warów, jednak to DLC jest dla mnie dość interesujące i jeżeli wciąż się zastanawiacie nad zakupem i ta krótka recenzja was nie przekonała w 100%, to zapraszam was na kampanię, jaką poprowadzę. Zapewne będzie to któryś z wojowników chaosu, jednak nie wiem jeszcze do końca, który konkretnie. Na dzisiaj to wszystko. Chciałbym poznać wasze zdanie na temat tego, jak wy się zapatrujecie na nieśmiertelne imperia oraz na czempionów chaosu. Podzielcie się swoim zdaniem w komentarzach i do usłyszenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!